Witam was, widzowie, w ostatnim odcinku z Fortnite w tym sezonie. Dzisiaj pokażę wam wszystko, co powinniście wiedzieć na temat eventu oraz nadchodzącego rozdziału trzeciego. Jeśli lubisz takie odcinki z nowości, to zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, a ja zapraszam do oglądania. Jeszcze przed odcinkiem chciałbym was zaprosić na live'a dzisiaj o godzinie 18, ponieważ jak wiecie, mamy o 22 event, będziemy go oglądać, będą gry z widzami, a na koniec będziemy analizować przecieki na rozdział trzeci. Dobra widzowie, ja już jestem na mapie Fortnite i oczywiście na początek powiem wam kilka słów na temat przecieków do chapteru trzeciego. Epic Games poprosiło leakerów, żeby przestali po prostu dawać nam dane na temat kolejnego sezonu, ponieważ chcą to zachować trochę w tajemnicy, chcą nam zrobić taką niespodziankę, żeby nikt nie wiedział do końca, co się stanie na tym evencie. Jedynie co możemy teraz zrobić, to przypuszczać, ale wiemy, że no, prawdopodobnie mapa będzie zniszczona i dostaniemy nową mapę. Czekajcie, mam chłopa. Donald Mustard na swoim profilu opublikował post, w którym potwierdził, że może wrócić fundament. Będzie dalej kontynuacja fundamenta, czyli no w sumie większość społeczności polskiej zna go jako przybysz. Chodzi mi tutaj o tego pana. Jak wiecie, w zwiastunie tego sezonu mieliśmy trochę z nim do czynienia, więc prawdopodobnie w przyszłym sezonie jego wątek będzie kontynuowany. Oprócz tego napisał także, że będziemy mieli jakąś nową broń. Jeszcze nie wiadomo, jaka to będzie broń. Wiemy na razie tyle, że będzie zupełnie nowa. Być może znacie tego ziomka. Jest to aktor, który nazywa się Dwayne Johnson, znany również jako The Rock. Wielokrotnie przewijał się przez świat Fortnite, często był wprost przedstawiany jako osoba, która ma więcej wspólnego z Epic i całą fabułą Battle Royale, niż mogłoby się wydawać. Przede wszystkim mówiło się, że to on podkłada głos pod fundament. Tak napisała społeczność Fortnite'a. Leakerzy właśnie mają takie zdanie, że być może właśnie ten aktor ma dużo wspólnego z Epic Games i być może zobaczymy w najbliższym czasie jakąś współpracę, może jakiś skin. Tutaj nic nie sugeruję, ale fajnie byłoby zobaczyć właśnie jego skina. Jak widzicie, teraz otworzę mapę. Mamy tutaj totalnie, no już nawet to nie jest pomarańczowe, to się zmienia w jakiś taki dziwny kolor. No i właśnie to jest skażona mapa. Kostka i tutaj królowa rozsiewa to po całej mapie. Jak pamiętacie, na początku jak tylko się piramida pojawiła, to było tylko wokół niej trochę właśnie tego pomarańczowego. Oraz wokół tych kostek, które tutaj właśnie szły tędy oraz tutaj na miejscach katastrofy, gdzie była kostka. A teraz rozsiało się to po całej mapie i prawdopodobnie do końca sezonu jeszcze to dojdzie do końca. Po prostu cała mapa będzie pomarańczowa na evencie.
A co do królowej kostki, to zostanie ona prawdopodobnie pokonana i zniszczona. I z pomocą oczywiście potężnej broni. Tą bronią będzie podobno pocisk nuklearny, czyli bomba atomowa. I teraz mamy tutaj taki nagłówek. Pociski nuklearne w ostatnim etapie eventowej budowli, czyli tego tutaj obok przyjemnego parku. Tego, co się tutaj buduje. Teraz będziecie mieli wyświetlone zdjęcia, jak to wygląda. Fortnite, czyli graczy czeka eksplozja. Więc jak sami słyszeliście, jeszcze nie wiadomo, czy to na pewno będzie ten pocisk skierowany w stronę Królowej Kostki, ale ja tak przewiduję. Możecie też mieć własne zdanie na ten temat, ale na pewno coś tutaj wybuchnie na tej mapie. Być może już to widzieliście. Jak widzicie, teraz wam wyświetlę obraz z opisaniem tego. To w lewym dolnym rogu mamy królową. Jest to oczywiście królowa kostki, która znajduje się tam. W takiej kulce jest. Mi to przypomina trochę Saturna, ale mniejsza z tym. Po prawej stronie mamy current map, czyli oczywiście teraźniejszą mapę. Jest ona wyrwana po prostu z ziemi i unosi się pod skosem, nie wiem w ogóle, o co tu chodzi. A nad tym jest jakiś dziwny statek. Pewnie się zastanawiacie co do tego całego eventu, kiedy wasza ulubiona gra w końcu zacznie działać. Pewnie są tutaj jacyś spoceńcy, którzy się no już niepokoją na samą myśl tego, że będzie jakaś czarna dziura i że nie będą mogli zagrać w grę przez jeden dzień, bo mianowicie 5 grudnia, czyli w poniedziałek, będziemy mogli już grać. Czyli tak naprawdę jeśli w sobotę, czyli dzisiaj mamy event. Czekajcie, zabiję tego ziomka. Dobra, widzowie, bo tu są kłopoty, bo nie mam maców. Dobra, leży na szczęście. Nie miałem ani leczenia, ani maców. Dobra, do czego zmierzam? No to dzisiaj jest oczywiście sobota i dzisiaj jest event. W niedzielę będzie cały czas czarna dziura i dostaniemy Fortnite'a jakoś w nocy z 4 grudnia, czyli z niedzieli na poniedziałek. Ja obstawiam jakąś trzecią godzinę, czwartą, coś takiego, więc pewnie rano sobie zagracie już w poniedziałek, tam przed szkółką. Oczywiście wrzucę też jakiś odcinek z tego nowego Fortnite'a i mogę wam teraz wspomnieć w sumie o tym, bo miałem tego na razie nie mówić, ale w sumie was o tym poinformuję, żebyście na pewno wszyscy byli. To od 13 do 21 grudnia będzie maraton świąteczny. Maraton świąteczny związany ze świętami, nowym sezonem i tak dalej. Będzie pełno odcinków, codziennie będzie jeden odcinek. Oczywiście zakończamy to 21 grudnia, ponieważ 22 grudnia jest live świąteczny przedłużany, więc polecam każdemu być, będziemy tam rozdawać różne nagrody, grać w różne gry, nie tylko Fortnite'a, więc myślę, że naprawdę warto wbić.
Pewnie jesteście ucieszeni wiadomością o tym, że 5 grudnia Fortnite już będzie działać, ale tutaj Fortnite Polska napisał tak. Robi się naprawdę dziwnie, według tego, co właśnie opublikował Epic, Fortnite będzie działać przynajmniej częściowo. Do tej pory mówiło się, że po evencie na koniec drugiego rozdziału Fortnite całkowicie przestanie działać, a gracze doświadczą powtórki z końca pierwszego rozdziału, czyli pojawienie się czarnej dziury. Najnowszy komunikat w pewien sposób temu przeczy. Jaki komunikat, pewnie się zastanawiacie? Już wam mówię. Epic opublikowało informację dotyczącą 5 grudnia, konkretnie godziny pierwszej, czyli kilka godzin po zakończeniu drugiego rozdziału. Więc sami słyszeliście, pierwsza to będzie godzina działania Fortnite'a, ale oczywiście nie możemy tego w 100% potwierdzić, bo jak sami słyszeliście, to może to być trochę skomplikowane. Dobra, widzowie, mam chłopa, musimy... Dobra, mamy przypał, widzowie. U nas bukuje jakiś ziomek. Właśnie tak poci, widzowie. Mamy przypał trochę. Dobra, nie było się tak nie pocić, mordo. Dobra. Więc mamy teraz tutaj takie małe nawiązanie do ratowania świata, ponieważ 5 grudnia o godzinie pierwszej czasu polskiego Czarny Rycerz Garidan, tak się nazywa, niesie namiesza, powracając do sklepu. Będziemy go mieli w zakładce przedmiotów okolicznościowych, no i będą wyzwania Mróz Night. Mróz Night to był taki event coroczny na ratowanie świata, jeśli ktoś grał, no to oczywiście pamięta. Białe szaleństwo zachęci was do walki w zwarciu. Chodziło tutaj o to, że mieliśmy piec, do którego cały czas musieliśmy dokładać taki specjalny materiał. Jeśli tego nie robiliśmy, to po prostu ginęliśmy. Oprócz tego przeszkadzały nam także potwory, które są na ratowaniu świata od po prostu początku Fortnite'a. Tutaj. Opa. Dobra, to było łatwe. Jeszcze raz oczywiście przypominam o live'ie, który będzie o godzinie 18. O godzinie 18 dzisiaj. Z eventu każdego z was oczywiście muszę tam widzieć, ponieważ będą gry z widzami. Dobra, tu się ten ziomek kampi. Dobra, widzę, musimy go zabić. Co? On w ogóle przechodzi przez ścianę, o co chodzi z tym ziomkiem? Dobra. To na tyle w tym odcinku, już nie ma żadnych nowych wiadomości, które mogę wam jeszcze przekazać. Wbijajcie na Discorda, macie link w opisie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. No i to tyle i siema.